F4, nagrywa się, nagrywa. Cześć, dzień dobry. Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że tam w tle nie będzie słychać telewizorka, bo tam właśnie puściłem i sobie leci film taki Koko, gdzie sobie gościu na gitarce gra perarera, pererere, smerymery i tak dalej. Dzień dobry. Tak, widzowie. Zagram sobie Fortnite'a, dawno nie było. Ale zagramy sobie oddziały, bo na solo jeszcze nie jestem gotowy. No wiecie, no. No są za mocni, no nie, dla mnie, są za mocni, nie? Jestem za mocny, przepraszam, jestem za mocny dla nich, no. Więc sobie tutaj pójdziemy na oddziały. Dawno nie grałem, już ostatni odcinek chyba był podejrze. Czekaj, gdzie tu mam telefon, zaraz sprawdzę. Poczekaj, uno momento, wariacie. Ostatni odcinek był... Wiecie, kiedy był? Halo. Telefon, włączajmy się. Okej. Dobra, ale poczekaj, mordo. Jak się to długo... O, dobra, wariacie. Ostatni odcinek z Fortnite'a był bardzo ciekawy, było hehehe. Tytuł Fortnite'a się nazywa ehe ehe. Tak, czyli w tamtym roku, 3 tygodnie temu. 13 grudnia, wow. Aha, no, 13 grudnia. Bo teraz, moi kochani, witam bardzo serdecznie. Mamy nowy rok, zapomniałem. Nowy rok, nowe postanowienia, nowe cele mam. Wariaty, no. Jak się tutaj mi ciaparito gada, zaraz go wyciszę, czekajcie, założę słuchawy.
Okay. Hello.
Hello.
Ciao.
Nie powiem co. Dobra. Jestem w to tak zajebisty, że zrobię number one. Dobra. No dobra, polecimy tutaj na gasnące gaje. Żeby nie było gasnące G A I E. Gasnące, powtarzam, G A S N O C E. Dobra, lecimy. O Jezus, ale spadek FPS-ów. Ile ja mam FPS-ów? Czemu mi to nie pokazuje? Halo, jak to pokazać? Nie wiem, dobra. Nieważne. Lecimy. Pokażę ci ten wariacie czysty skill. Dobra. O, już widzę pierwszą. O kur... Dobra, jestem debilem. Myślę, że to jest broń, a to jest... Halo? Apteczka. Mam apteczkę. Wow, super. Uwaga. Na IQ. Shotgun. Czekaj. Spokojnie.
Panato, panato. On mnie nie widział. Uhu! Dobry, no to nie, haha, mam cię. Leży. A! Dobra, leżę, sam leżę. Ależ ja mam drewno w nodze. Panowie. Wow! Kurde! Ah, dobra, może wiecie co? Może sprawdzę jeszcze solo. Dobrze, dzień dobry, witam serdecznie. Jednak wybrałem solo tryb, ponieważ tam na tym oddziałach, no jeszcze, no po prostu, no nie ma dobrych graczy, nie? Jestem za mocny dla nich. Jestem za mocny dla nich. Także wybrałem sobie tutaj niesamowity tryb, jaki jest solo. Czy ja kogoś widzę? Ej, czekaj, to mi... Ty, to jest, kojarzę jako... Tu kiedyś było ten, więzienie takie, nie? Jak to było po angielsku? Tilted Towers? Tak jakoś to było? Dobrze ja to kojarzę? Bo kiedyś coś jeszcze pamiętam. O! Słyszę! Halo, dzień dobry. Witam cię, a kuku, a ty kur... Ej, ty cwaniaczku sprytny, eks skubaniec. Jebaniutki. Aha. No tak jebaniutki, że kurde chopie maców nie mam. Łe. O, skrzynka, dzień dobry, witam serdecznie panią. Witam serdecznie pana skrzynkę. Uuu, jeszcze lepszy. Dobrze. Hello. Hello. How are you? Hello. Hello. No nikt mnie nie słyszy, no to za... Ciule. Ale kurde, mam drewno ręce, człowieku. No nie wiem, ja w to już... Panowie, nie te czasy. <laughs> Czekajcie, bo nie umiem ustawić. Po co mi to jest potrzebne w ogóle? Harpun sobie zostawię. To jest harpun... Harpun harpunusty. Harpun harpunusty, tak? Dobra, nieważne. Halo. Nie no, nikogo nie ma. Halo. Dzień dobry. O Jezu, tutaj chyba była powódź. Okej. Dzień dobry, witam po raz trzeci. Właśnie zatrzymaliśmy się na małej przerwie na przystanku, jakim jest Słone Wieże. I podziwiamy piękne, niesamowite widoki. Uuu, fajniutko. No to czekaj, wariaciku. Aha. Ale fajna skrzynia, pokamiają, pokamiają.
Uhu. O ty gościu, poczekaj. No dobrze, tylko ja <laughs> z tego nie umiem strzelać, wariacie. Ale no dobra. A, dlaczego mam tak mało HP? No bo spadłem. <laughs> Dobre, nie? Wariacie. Ale coś tutaj widzę, mordo. 29 osób, 28. Bo jestem 20. O, już jestem 28. Pięknie. Pokczam. Dobrze. Kontynuujemy. Jest tam. Co to kurna było? Czekaj. Nie. Dobra, wiem co. Proszę, proszę, żeś mnie nie widział. Powiedz, żeś mnie nie widział. <laughs> Dostał! PogChamp! Uhu, okej, dobrze. O kurde, przestraszyłem się! Czemu... No nie tyle! Dobra, pierdolę tą grę, do widzenia. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, widzowie. Przepraszam, nie wiem, nie chce mi się w to grać. A, idź pan chuj. Dobranoc, siema.